Zabawka doskonała.
Powiedział do pana Lisa? Byłaś z mojego kaptura! Hej! Gdzie wy wszyscy jesteście? Hej! Coś nie tak? Bo chyba trochę panikujesz. Wczoraj widziałam reklamę nowego super wszystko konia! Wow! Moja kuzynka dostanie wszystko konia na swoje urodziny, więc muszę mieć swojego wcześniej. Bo jej nie lubię.
Ekstra! Co robi ten koń?
On robi wszystko!
Nudzi mi się.
Co? To dlatego, że nie masz super wszystko konia! To koń zabawkowy, na którym pojeździsz, ale wystarczy przycisnąć i twój koń zmienia się w jednorożca!
Wow!
A to nie wszystko! Jego odczepianego od głowy rogu można używać jako miecza, który strzela cukierkami!
Wow! Kocham cukierki i miecze! Gdyby tylko dało się na nim pływać.
Patrz!
Bardzo proszę! Oto przed tobą własny statek wikingów!
Arr!
Tak krzyczą piraci. Koń zmienia się w statek wikingów. Mała, słuchaj na historii.
Brzmi bardzo fajnie, ale ja tam wolę bawić się dzidziusiem. To posłuchaj tego!
Gdy twoja misja podbicia świata się skończy, co wtedy? Wszystko koń chętnie zostanie w domu razem ze źrebaczkiem.
O!
O!
Potrzebuję małego konika!
Ja, a czy potrafi tak?
A pozwolisz mi skończyć?
Myślisz, że skoro konio mama ma dziecko, to już nie będzie przygód? Coś ty! Ta wyjątkowa konio mama jest również walczącym ze złem ninja!
I tyle. To już koniec. Chcę zmieniać konio pieluszki!
Jakie cukierki są w tym jednorożcowym rogomieczu?
Gdzie ninja koń się szkolił?
Nie mam zielonego pojęcia. Powiedzmy szefowi, że chcemy mieć wszystko konia. Szefie!
Co się dzieje? Co jest?
Bardzo czegoś potrzebujemy. Nowej zabawki, która nazywa się Bazuka. Która nazywa się Wszystko Koń. Ja też. Pomyłka. Policzyłam nas i potrzebne 24 sztuki.
Po co wam nowa zabawka? Macie mnóstwo zabawek. Patrzcie, taki fajny konik.
A czy on zmienia się w łódź?
Obawiam się, że nie wiecie, jak działa koń. I łódź. Patrzcie na ten super miecz!
A jest pełen cukierków?
Co? Nie! Cukierki są gdzie indziej. Miecze są z metalu i drewna. A co tam dziś u ciebie, laleczko Sandy? Co za okropieństwo! Znikaj mi stąd!
Czemu? Nie jest zła.
Beth, to anielska harfa. Błagałaś mnie o nią przez 2 tygodnie.
Szefie, potrzebujemy wszystko konia!
Nie ma potrzeby kupować nowych zabawek, skoro te wszystkie stare zabawki wciąż tutaj są. Koniec dyskusji.
Chomika też szef nie chciał kupić. Kolejne niespełnione marzenie. Hej, nie możemy się poddać. Przestajecie stawiać babkę z piasku, kiedy się rozpada?
Nie!
Tak! Znaczy nie.
Dokładnie! My się nie poddamy!
Ale szef mówił, że nic nie kupi.
Szef powiedział, że nie kupi konia, bo mamy tu te wszystkie zabawki.
Więc się ich pozbędziemy, a wtedy szef kupi nam super wszystko konia!
To na co my jeszcze czekamy? Czas pozbyć się zabawek!
Nie wiem, czy podoba mi się ten pomysł, ziomek.
Będę miała wszystko konia! Będę miała wszystko konia! Będę miał... Coś tu napisali!
Przeczytaj.
Nie wysyłajcie nam swoich staroci, my chcemy wszystko konia. Ja też chcę mieć wszystko konia.
Hej, chyba jednak wcale nie dostaniemy naszego wszystko konia.
Wiem, jak pozbyć się tych zabawek. Pod nami znajduje się miejsce pełne wrzącej lawy i ognistych języków. W wielkiej piwnicy stoi piec. Bardzo gorący. I to do tego stopnia, że stopi każdego, kto przy nim stanie.
Jej, Gwen! Przez ciebie kot zemdlał!
Sorki, więc w piwnicy jest piec. Wrzućcie tam zabawki. Znikną na zawsze.
Zabieramy te zabawki do piwnicy i...
Hej, ten wszystko koń wygląda spoko! Ale stare zabawki też kochamy. Nie chcemy ich tak po prostu...
Palić! Kto jest za? Ja! Będzie ognicho!
Coś jest nie tak?
Musimy powstrzymać Beth przed spaleniem zabawek. Zgoda?
Jasne, że tak.
Co ci się stało, ziomek?
W jakim sensie? Po prostu jem budyń.
Naucz się w końcu używać łyżeczki.
Jak daleko jest ta piwnica?
Boję się. Chyba nie chcę zobaczyć pieca.
Ech, może powinniśmy zawrócić.
Czy ja muszę wam przypominać, czemu to robimy?
Musisz mieć wszystko konia!
Przekonał mnie.
Mnie też. Dobra, idziemy dalej. A, i przy okazji, lepiej uważajcie tutaj na schodach. Mogą być śliskie.
To nie wyścig, Harold!
Gdzie on zniknął? Patrzcie! Harold!
A jak coś go złapało?
Nie, po prostu poszedł dalej bez nas. Oj, coś jak nic go złapało.
Co to było?
Spokojnie, Cody. Gdyby coś nas tu śledziło, na pewno byśmy tego nie usłyszeli.
A, to fakt. O, stop, co?
Ech, czy szef nie wie, co to winda? Jude, zaczekaj!
Czy jeszcze daleko?
Nie!
Serio? A to niespodzianka.
Dobra, robimy to!
Stać! Nie możecie spalić tych zabawek! Może są stare, ale są nasze! Bawiliśmy się nimi przez pół naszego życia. To może niewiele, ale dla nas długo. Leshawna, naprawdę nie byłoby ci smutno bez twojej laleczki?
Tak, ciągle dzwoni mi w uszach, ale bardzo bym za nią tęskniła.
No a co z tobą, Cody, i z tą dziwną zabawką, którą tak lubisz?
Nie za bardzo ją lubię. Ale chyba wcale nie chciałbym jej stracić.
To już wszystkie! Sama się tym zajęłam, gdy wy gadaliście sobie nie bardzo wiem o czym.
<gasps> Beth, twoja harfa! To jest znak!
A teraz chodźmy na górę po naszego wszystko konia!
To co powiemy szefowi?
Słuchaj, zabawki przypadkiem spadły do piwnicy i wpadły prosto do pieca. <gasps> O, jej, koniu!
Mój plan zadziałał! Wiesz, nie do końca. Wszystko zaczęło się 10 minut temu.
Hej, przez kolejne 2 lata już nic więcej wam nie kupię. Wiem jednak, że bardzo chcecie mieć tego konia i zawsze ładnie dbacie o swoje inne zabawki, więc zasłużyliście! Tadam! To wasz wszystko koń!
Tak, więc niepotrzebnie spaliłaś resztę zabawek.
O, nieważne. Dostaliśmy wszystko konia! Jaki jest, jaki jest, jaki jest? Czy jest taki fajny jak w reklamie?
Oczywiście, jest najfajniejszą zabawką, jaką w życiu dostaliśmy. Może być łodzią, autem, czapką, bankiem, stolikiem w superfajnym lokalu w zaułku i rakietą, która zepsuła się wchodząc w atmosferę Ziemi.
To czemu ja jeszcze nie siedzę na wszystko koniu?
Powiedziałam ci, bo zepsuł się wchodząc w atmosferę Ziemi.
Mój Kokoń!
Wiem, że ci smutno, Beth, ale spójrz na to inaczej. Jak szybko minął ci dzisiaj dzień w przedszkolu. Strzelałaś sobie katapultą, wrzucałaś zabawki w ogień. Było wiele wrażeń. I chociaż nie masz teraz zabawek, to przynajmniej nadal masz swoich przyjaciół.
O, dzięki, Ziut.
Gdzie Harold?
Halo! Halo!